Cześć, witajcie, Adam Bonisławski, Przymierze Miłosierdzia. 8 grudnia, uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. Chciałbym się dzisiaj z wami podzielić słowem po raz kolejny, tym słowem, które Kościół nam daje na dzisiejszy dzień. I zapraszajmy Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, i pomóż nam usłyszeć słowo, które Ty do nas kierujesz. Pomóż nam usłyszeć Twój głos. I pomóż nam zrozumieć, czego od nas chcesz. Przyjdź, Duchu Święty. Z Ewangelii według świętego Łukasza. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej anioł rzekł: Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje ci cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Lubię te maryjne święta. Dzisiaj znowu mamy uroczystość maryjną. I ta Ewangelia to jest... Dla mnie to jest idealny opis tego, jak podejmować decyzje, jak szukać woli Bożej.
Anioł ukazał się Maryi. No często jest tak, że na tych obrazkach wszystkich widzimy, że Maryja była na klęczniku i w oknie ukazał jej się anioł, a to niekoniecznie tak musiało być. Na niektórych obrazkach też jest Maryja z różańcem, jak jej się anioł ukazał, także to mogło być tak, że ona usłyszała wewnętrzny głos Boga w swoim sercu. Tylko żeby ona zrozumiała, że to jest głos Boga do niej, to ona musiała tego głosu Boga nasłuchiwać i ona musiała mieć z Bogiem taką relację, że wiedziała, że to jest głos Boga. I Maryja rozpoczyna z Bogiem dialog. Bo anioł objawia jej, że oto poczniesz i porodzisz syna, a Maryja mówi, jakże się to stanie, skoro nie znam męża. I anioł mówi jej, jak to się stanie, ale też daje jej dodatkowe tak jakby potwierdzenia. Oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swojej starości syna. I też tak jest często, że zawsze jest tak, że Bóg daje jakieś potwierdzenie. Jak Bóg mówi, to człowiek słyszy dwa razy. W którymś psalmie jest. <clears throat> I Maryja prowadzi z Bogiem dialog i wie, czego Bóg od niej oczekuje i podejmuje decyzję. Podejmuje decyzję, oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. I to jest bardzo ważne zdanie. Wtedy odszedł od niej anioł. I często jest tak, że my słuchamy Boga, wiemy, co Bóg od nas chce, podejrzewamy, jaka jest Jego wola, ale nie potrafimy podjąć tej decyzji, bo stoimy, że a może jeszcze nie jestem gotowy, może jeszcze coś mi brakuje, jeszcze nie teraz. I tak mija dzień za dniem, tydzień za tygodniem, lata lecą i nic się nie zmienia, bo ja nie podejmuję decyzji. I Maryja podejmuje decyzję. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. I wtedy odszedł od niej anioł. Wtedy znaki się skończyły. Wtedy już nie było tego anioła na oknie, nie było głosu. Tylko ona poszła do Elżbiety i szła przez pustynię. Nie wiemy, czy Bóg do niej mówił w tym czasie, ale ona szła i trwała w tej decyzji, którą podjęła. I często jest tak, że jak my podejmujemy decyzję, to kończą się znaki, nawet zaczynają się przeciwności. Wielu ludzi wtedy wątpi, czy podjęło dobrą decyzję, a Maryja trwała w tej decyzji. I to jest tak, że jeżeli my podejmujemy decyzję, to Pan Bóg wtedy wkracza. Jeżeli nawet podejmiemy złą decyzję, to On wejdzie i poukłada tak nasze życie, że z tej decyzji wyjdzie coś dobrego. Ale najgorsze jest to, kiedy my trwamy tak w takim rozdwojeniu. Trochę bym, chciałabym, a boję się. Nie, i zapraszam Cię dzisiaj do tego, takie wyzwanie. Może masz jakąś sprawę, która wymaga podjęcia decyzji. Podejmij dzisiaj decyzję. I zaufaj, że jeżeli podejmiesz tą decyzję, Bóg wkroczy w tą decyzję. Jeżeli Jemu zaufałeś, Jemu oddałeś swoje życie, On cię z tej decyzji wyprowadzi. I jeżeli to będzie decyzja zgodna z Jego wolą, On ci pobłogosławi. Ale jeżeli będzie niezgodna z Jego wolą, to On cię poprowadzi tak, żeby było dobrze. Podejmij decyzję. Dobrego dnia.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.